Cześć, witam w naszym kolejnym spotkaniu, a dzisiaj sprawdzimy, czy nie jesteśmy heretykami. Zapraszam. Przyznam Wam się szczerze, że jakiś czas temu wpadłam na to, że trochę jestem albo bywam heretykiem, to znaczy, że popadam w pewne niebezpieczeństwo w wierze, które jest już znane od wieków, ale współcześnie przybrało nowe formy. Kiedy niedawno, przygotowując się po raz kolejny do jakiegoś wykładu, czytałam ponownie adhortację papieża Franciszka o świętości, to bardzo mnie duchowo olśniło i uznałam, że chcę się też z Wami tym podzielić. Papież Franciszek w jednym z rozdziałów w tej adhortacji mówi o dwóch subtelnych nieprzyjaciołach świętości, o dwóch herezjach, które istniały w czasach u początku chrześcijaństwa, ale dzisiaj mają swoje nowe odsłony. Jedną z nich jest gnostycyzm, a drugą pelagianizm czy semipelagianizm. I właśnie o tej drugiej dzisiaj chciałam Wam kilka słów powiedzieć, zachęcając oczywiście do lektury całej adhortacji i do lektury historii Kościoła, żeby to było jasne, czym jest ta herezja i tak dalej. I papież Franciszek pisze tak. Osoby odpowiadające tej mentalności pelagiańskiej lub semipelagiańskiej, choć mówią o Bożej łasce w przesłodzonych wystąpieniach, w ostateczności liczą tylko na własne siły i stawiają siebie wyżej od innych, ponieważ zachowują określone normy albo ponieważ są niewzruszenie wierni pewnemu katolickiemu stylowi czasów minionych. Herezja pelagianizmu czy semipelagianizmu przede wszystkim dotyczyła woli i takiego poczucia, że ja sam swoją mocą mogę się zbawić, mogę osiągnąć usprawiedliwienie, mogę zasłużyć na to, żeby Pan Bóg mnie kochał, zasłużyć na zbawienie i tak dalej, i tak dalej. Jestem w stanie sam pokonać każdy grzech, każdą słabość, każde zło. I złapałam się na tym, że chociaż często mówię o Bożej łasce i bywa pewnie, że robię to w sposób bardzo przesłodzony, to gdzieś w środku, gdzieś podświadomie, bardzo często skupiam się tylko na sobie. I skupiam się na tym, że ja swoją mocą, swoim wysiłkiem pokonam absolutnie wszystko, już będę perfekcyjna, doskonała, grzech to się nie pojawi w zasięgu moich możliwości, a każda pokusa będzie przeze mnie odrzucona. Oczywiście tak nie jest i doświadczam tego bardzo boleśnie, ale nadal Często, bo nie zawsze, ale często jest tak, że myślę wtedy o tym, jak ja mam sobie z tym poradzić. Nie myślę wtedy o tym, że Panie Boże, daj mi łaskę, Panie Boże, ratuj mnie, Panie Boże, naucz mnie, pomóż mi, bądź ze mną, kształtuj we mnie moją wolę, tylko myślę o sobie i myślę o tym, co ja mam zrobić. I to jest taka delikatna sfera, taki delikatny, niemalże niezauważalny krok, taka cienka granica między tym, że ja mam ćwiczyć moją wolę, bo to jest moje zadanie i mam na nią często wpływ, a między tym, że to Pan Bóg daje łaskę, to On jest pierwszy, to On jest tym, który inicjuje wszystko, co jest w moim życiu. Papież Franciszek tę postawę nazywa wolą bez pokory, takim poczuciem wyższości, co to nie ja. I zachęcam dzisiaj siebie i Was, żebyśmy przemyśleli, jak to z nami jest. Bo Pan Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy robili to, co możemy robić i prosili Go o to, czego jeszcze nie możemy zrobić. Tu nie chodzi o bezczynność, o poczucie, że nie muszę się zmieniać, o jakąś stagnację. Nie, nie, nie. Ale chodzi o ten pierwszy krok, o punkt startu. Czy liczę tylko na siebie i swoją moc? Czy to będzie mnie kierowało ku egoizmowi, ku samorealizacji, ku poczuciu, kim to ja nie jestem i jak bardzo się teraz muszę napiąć? Czy będę widział i widziała, że to jest dar od Boga, że wszystko, co mam, jest Jego łaską, jest od Niego. Nie po to, żeby siebie umniejszać, ale po to, żeby mieć właściwy punkt odniesienia, wiedzieć, kim jestem ja, a kim jesteś Ty, Boże. I wiedzieć, że Bóg jest pierwszy, nie ja, nie moja moc, nie moja siła. I to wzbudzi w nas, wierzę, wdzięczność. I wzbudzi w nas właściwe proporcje, żebyśmy chcieli pracować nad sobą, ale prosząc Jego i odkrywając Jego łaskę, bo On już ją nam dał. Pytanie, czy my będziemy chcieli po nią sięgnąć, ale to On jest pierwszy i jedyny. I to jest w tym wszystkim najwspanialsze. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Miejcie piękny tydzień. Trzymajcie się. Cześć!